Witam serdecznie, nazywam się Aneta Ożarowska, jestem instruktorem fitness i trenerem personalnym. Zaprezentuję Państwu nową grę Your Shape z wykorzystaniem kontrolera Kinect dla Xbox 360. To urządzenie Kinect podłączamy do konsoli Xbox 360. Jest to taka mała kamera, która skanuje nasze ciało i przenosi obraz naszego ciała na ekran naszego telewizora. Your Shape to jedna z gier, która wykorzystuje technologię Kinect. Gra Your Shape to zestaw różnorodnych ćwiczeń, z których każdy może wybrać coś dla siebie. Mamy do wyboru opcję personalnego trenera, gdzie ćwiczycie 1 na 1 z personalnym trenerem, gdzie wybieracie sobie różnorodne opcje typu wzmacnianie nóg, pośladków, sesje sculptingu, czyli wzmacniające i cardio, czyli coś, co podnosi Waszą wydolność, zajęcia, które poprawią Wasze rzeźby całego ciała, wzmocnią Wasze ramiona, mięśnie grzbietu, mięśnie brzucha. W opcji personalny trening możecie wybrać sobie opcję dla kobiet tuż po ciąży, czyli opcję dla kobiet, które siedzą w domu, nie mają czasu zupełnie wyjść i poświęcić ten czas na trening. 10-15 minut treningu, żeby wzmocnić nasze mięśnie, poprawić sylwetkę i wrócić do poprzedniej formy. To coś dla kobiet po ciąży, ale i nie tylko.
W grze Your Shape możemy również wybrać opcję fitness klasy, czyli zajęcia fitness. Mamy do wyboru dwie, Zen klasę i Boxing Cardio. Zen klasa to jest typowo dla osób, które lubią zajęcia tai chi, pilates, yoga. Dla osób, które potrzebują wyciszenia, relaksu, skupienia się na własnym ciele i na własnym oddechu. Cardio boxing to lekcja, która jest przeznaczona nie tylko dla kobiet, ale również dla mężczyzn. Jest to lekcja, na której możecie się wyżyć, zużyć dużo, dużo energii i poczuć się lepiej na cały dzień. Także 15 minut boksu razem z trenerem. Zapraszam do ćwiczeń.
Świetna zabawa, bardzo łatwe w obsłudze, naprawdę. Wystarczy wysunąć prawą bądź lewą rękę i potwierdzić to, co widzicie na ekranie. Your Shape to najlepszy trener personalny, jakiego możecie mieć we własnym zaciszu domowym.